Siema widzowie, kontynuujemy odcinek z tamtego dzisiaj, z tamtego filmu z Among Usa, tym razem jestem na kompie. Może trochę.
Engineer, dobra, spoko, mogę z wentami łazić.
Czekaj, bo ja nie wiem, jak ustawić, żeby tak dobrze widzieli. To zrobię tak, może będzie ok. Dobra widzowie, lecimy. Aha, już ciało. Sorry widzowie, ale musiałem coś załatwić. Gramy dalej. Ja idę do navigation, siema.
Też tu jestem.
Aha, już ciało. Coś myślę, że też jesteś impostorem.
Mhm, ciekawe. Mówiłem, że jestem engineerem. Możecie powiedzieć, że wchodzę do wentów. Ale trzy razy będę kopie, to jest tak rzadkie.
No. No dobra, mogę ci uwierzyć. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy mu wierzycie. Na kogo zagłosowałeś?
Na czerwonego.
Ja też. Aha.
No. Jeden impostor tylko został, ale w sumie mało ludzi jest już, więc to normalne.
Ty, ale nie łaź za mną, bo się boję ciebie.
No nie chodzę za tobą.
Dobra, to chodź do elektrykala, zobaczymy, czy mnie zabijesz. O, jesteś. Pokaż, że...
A jestem engineerem. Jestem engineerem.
Dobra, dobra. Tylko nie wychodź teraz w elektrykalu, bo ktoś robi taska. Dobra, możesz wyjść, bo on nie... No nie, nie, nie wychodź. Wyjdź gdzie indziej.
Mm.
Ty! Typ zabił sam siebie.
Co?
No, ten typ, który zginął, jakiś typ zmienił się w tego i on zabił.
Musiał się zmienić. Musiał się zmienić. On ciekawe, kto to jest.
Nie wiem.
Ale wiesz, to nie jestem ja, bo został jeden impostor, ty widziałeś kogoś, kto zabił z kogoś swojego, a ja wyszłem z Venta z Medbayu, więc nie mogłem to być ja.
Wiem, bo to było w security. Czekaj, mówię, że security. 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 No, o. Nie wiem, kto może być, bo ja nikogo nie widziałem, tylko widziałem typa, który zabija typa.
Ja też. Ja daję na fioletowego, tak po prostu, ale nie wiem, czy to jest dobre.
Albo fioletowy, albo biały musi być, bo on wtedy gadał na kogoś. Aha.
Taskami to już tu nie wygramy, musimy wywalić impostora i to tyle.
Ja mam jeszcze 3 taski, więc ma dużo.
Ja dwa.
No ja też 2. Teraz już.
Jeden już mi został. O dwa. Jezu, ten biały FQ-je koło tego, koło stołu.
Ja mam teraz szylce. Zadanie i już wszystkie zadania skończone.
Chyba że chcę przycisk dać.
Ja mam wszystkie zadania skończone.
Ja mam wszystkie zadania.
A gdzie masz zadania?
Już wszystkie zrobiłem.
Światła wyłączyli, ja idę do...
Ciemno i do elektrykala.
Dobra, ja idę się kryć do jednego miejsca i będę patrzył na kamery. Ale takie inne kamery będę patrzył.
Cholera. Wiem, kto jest. Niebieski. Zamknął mnie w elektrykalu, zamienił się w ciebie, zabił.
Widziałem, widziałem. Ale bo ja jestem tym takim typkiem. Widziałem, jak jesteś czerwony, widziałem, jak jesteś czerwony i widziałem, jak niebieski ma większy ten.
Kim jesteś? No, niebieski zabił, bo on się zamienił, ujaśnił się i właśnie zamienił się w ciebie.
Impostor. Isaf niebieski. <clears throat> Isaf niebieski. Zabił ciebie?
Tak.
Dobra. I gdzie to było?
Elektryka.
Electrical.
Dobra, zobaczymy, czy on jest impostorem. Napiszcie w komentarzach. No on tak się chroni. A może to ja byłem?
Nie, nie ma szans, bo ja widziałem.
Nie, spoko, ja jestem tym typkiem.
Kim?
Ten scienist, no bo ja widziałem, jak ty jesteś czerwony, a niebieski miał większy ten.
Z TNT-sem? Ja ci dam profekta. O, teraz lata koło ciebie taki duszek i nikt cię nie może zabić, ten niebieski. Nawet jak do niego podejdziesz i cię zabije, to i tak będziesz miał drugie życie.
Ja patrzę na te kamerki. Aha, niebieski tu jest.
No widzisz, on już cię zabił. Chciał cię zabić i widzisz, ej, Peter.
O kurde. A.
Ej, to jest niemożliwe, jak on tak szybko miał killa? On cię raz zabił i miałeś ochronę, a później znowu killa ci dał.
No.
Jezu. Ten niebieski jest jakiś dziwny.
On ma cheaty.
Ale widzisz, no ja ci dałem to i on zabił tą ściankę i później jeszcze zabił cię. O jest.
Aha, typek gada na kogoś innego, no to przegraliśmy. Aha, no tak, bo...
On mówi, że on jest crewmate'em. Ale on mówi, że jest crewmate'em.
Ta, aha, dobra, myślałem, że impostorem.
No jak dajecie obydwoje na niebieskiego, to ma się wygraną.
Jest, dobra, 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 dawaj. Jest!
Niebieski dał skipa, a oni dali na niego.
No to super wygrana.
Wygraliśmy. Dobra. Czyli bo długo mam exit game, nie mogę tylko tego ten.
Czekaj chwilę.
O, jestem. Coś sobie ubierzemy, spróbujemy wziąć, kupić. To jest coś takiego, to jest coś. O Jezu, co to jest? Aha, okej. Czapkę.
Nie, no, crewmate. Jeszcze nie zdążę. Sciences, o.
No ja też znowu jestem tym scienist. Aha, czyli 50 minut będzie. No to fajnie. Robimy dalej. Czekaj, bo mi się trochę popsuło. Ej, Miki, chodźmy razem, jak jesteś tym scienist. Ja też jestem.
Dobra. A gdzie? Niby?
Nie wiem, chodźmy po prostu razem po tym.
Dobra. Ja mam Electrical 2 i jeszcze w kafeterii.
Jak chcesz, to nawet mogę ci wysłać zdjęcie.
Ja też jestem Scientist.
Albo może takie, bo tam możesz mnie nie obrać.
Ciekawe, ile będzie czasu na kino, ten nadanie nam się o 30 sekund, okej.
Kim mówią? Sila Giewont i Sopcius. Co to jest Sopcius?
Co to jest Spiritus? Chyba Sciences, a nie Sciences. Co?
No, chyba tak się pisze.
No może.
Widzowie, jak znacie się na tym, to napiszcie, co to jest. Czy tak się pisze ten Sopcius? Czy to jest ten typek, co ja mam, czy to jest inny typek? Bo ja nie wiem, kto to. Dobra, chodźmy razem. Ja mam...
Co w ogóle się robi na sesji? Na sesji nie wiem. Dobra. Gdzie Jezu, musimy tam iść. Dobra, to idziemy.
Scientist? Nie wiesz, co tam się robi na tym?
Nie.
Co jest ciało? Jak masz po lewej taki ekranik, to jak klikniesz w to, to możesz patrzeć, kto zginął, a jak ktoś zginął i widzisz na kimś, że ma większe kreski, to znaczy, że on zabił, bo wtedy ma większe tętno. O to chodzi. To jest OP. Ja właśnie widziałem, że też on cię zabił. Hehune? Hehumane. No dobra. Niech mu będzie. Widzowie, jak wiecie, napiszcie, kim on może być. Jak jest crewmate'em, zostawcie łapkę w górę. Jak jest impostorem, zostawcie komentarz. A jak jest Sopciusem, scientist, to dajcie suba. Uwaga, kim był?
Jak tak napisaliście, to macie dobrze.
Impostory.
Ja idę do reaktora, bo mam taskę w reaktorze. Aha, w wencie mam taskę.
Ja w elektrykarii mam dwa.
Ja mam w wencie.
Mi zostało tylko kafeteria i O2.
Chodź do reaktora, pokażę ci coś.
Dobra, kamery są odpalone, no, kamery są odpalone, więc ktoś będzie widział, jak ktoś by kibnął. No. Zginąłeś?
No. I to ten typek, który był na kamerach, mnie zabił.
Ja wiem chyba, kto to był, albo nie wiem, nie wiem.
Tyle ci podpowiem,
Nie wiem, ale ja wiem.
tyle ci coś podpowiem, ma kartkę Doom.
A, to po prostu już wiem.
Domyśl się, bo tu są dwa typy, które mają Doom.
Albo nie, no w sumie. No, wiem właśnie. Mi się wydaje, że to będzie niebieski. Wydaje się na niego.
To napisz, że on jest, jak tak uważasz.
Nie. Chyba, że też
Jeden impostor został.
nie był.
Ja ci dam profekta, bo mogę. Czekaj, stój, bo ja nie... O, dałem ci.
O, to zaraz się okaże, jak nawet ktoś mnie zabije, to i tak nie będę już nami. Ja kiedyś zabiłem typa i normalnie on miał profekta i tam jakiś typ widział, że ja, nie, w sumie on miał profekta i ja chciałem go zabić, a on dał w ostatnim momencie przycisk, a mi brakowało 2 sekundy do killa. Kurczę, nie wiem, czy teraz będzie niebieski, czy teraz będzie biały. No dajmy tego niebieskiego, coś mi bardziej podchodzi.
Ja napiszę jako zabity do innych.
Dobra, mówią ludzie, że to jest impostor, więc może jakoś to nam ujdzie na sucho.
Mój kolega zabity też mówi, że on jest.
Ty grasz z kolegą?
Nie, ten kolega... Nie, po prostu ten typek, który jest zabity, mówił.
Aha. Jest, Peter, jest niebieski był. Wygraliśmy.
Ja byłem Scienist znowu.
Ja też. Dobra.
Czyli ten Mari jest tym, on może tworzyć.
Zobaczymy, kim będę teraz.
Ja też, ja chcę być impostorem. Widzowie, jak zostawicie subskrypcję, to możliwe, że będę impostorem.
A ja chcę być znowu impostorem.
Zostawiajcie, bo chcę być impostorem. NP. Ktoś pisze NP. No dawajcie, klikajcie ten start.
Oby dawali starty.
Mari, klikaj start. Mari.
A Mari jestem?
No bo Mari pierwsza dołączyła. O, dała.
No.
A potem ja dołączyłem, więc zawsze pierwszy dołącza ten, kto stworzył.
Kurde.
Czyli widzowie nie zostawili suba, ale może zostawili komentarz.
No, szkoda, bo... Ja jestem znowu Scientist.
A ja jestem Ngiger.
Na pewno.
Ja jestem Ngigerem. Ja... No to nieźle.
Ja też jestem Angelem.
No to nieźle.
Ja też byłem Angelem dzisiaj.
No to nieźle.
Zabili cię? Zabili cię już?
Nie, chodź pokażę ci coś do Upper Engine'a.
Dobra. Tylko ja jestem teraz nawigacją. A co tam było?
Co?
Co tam było?
No, zabili mnie.
O.
Dobrze myślisz.
Ale kto?
No nie wiem, na kogo zagłosowałeś, ale coś typy ci mogą podpowiadać czasami. Ale nie pamiętam, kto mnie zabił. Coś ci podpowiem. On nie był.
Co? A. Nie wiesz tego, bo są trzech impostorów. Może był. A, jednak nie był.
Nie był.
No przegramy to chyba, bo ludzie włączyli.
Ja wiem wszystkich trzech impostorów.
<clears throat> Co? Skąd niby?
No bo wszyscy polecieli za mną i mnie zabili. Co?
Brązowy i różowy jest.
Co? Dobrze myślisz.
Różowy i różowy, bo mówią, że ten różowy jest, że jest impostorem, a brązowy mówi, że nie.
Coś ci, wyślę ci coś na...
Dobra.
Wyślę Ignasiowi coś na WhatsAppa. Wyślę coś
Nie był!
Wysłałem coś Ignasiowi na WhatsAppa. Wysłałem mu czat zabitego osoby.
Ja daję na brązowego chyba teraz, bo jednak się nie wiem.
Coś ci podpowiem. Dobrze myślisz.
No to...
Tylko ci podpowiem, że ten różowy i brązowy może jest, może nie jest, ale myślę, że jest.
Nie, bo brązowy to nie jest.
Aha.
Nie! Obydwoje nie byli.
Chciałem cię trochę wkurzyć. <laughs> Dobra, ile ten... Aha, odcinek już trwa 21 minut.
Ostatnia runda teraz, nie?
No nie wiem, może tak. No raczej tak, chyba że Ignaś... A Ignaś będzie mógł teraz grać?
Nie wiem.
Jak będzie mógł, to pogramy w tego Battle Royale w Fortnite.
No.
Ja grałem w Brawl Stars i już działa.
Mari, klikaj, Mari, klikaj. Mari, klikaj.
To już się włączają ludzie. Już się wkurzyli.
No klikaj, żeż to Mari.
Jest! W końcu.
O, w końcu. Widzowie, klikajcie subika. Nie kliknij.
No nie!
Nie kliknęli subika.
Był tak dobry na początku, ale teraz już jest tak. O dobra, przynajmniej Engineer, dobra. Niech będzie, ale.
Ej, to ja też jestem Engigerem, co jest?
Jak my się tylko rodzimy, to nie ma sensu, Jezu.
Nie, jest okej, jest okej. Jeszcze nie jest aż tak szybko jak kiedyś. Ja kiedyś biegałem tak szybko, że całą mapę przebiegłem w 10 sekund.
Nie, głupi task. Electrical już miałem tyle tasków. Mam 4 taski w Electricalu w wencie, 2 na samym rogu i jeden po prawej stronie.
A widzisz, kto zginął?
Aha. Znowu?
No, cały czas mnie zabijają. Podpowiem ci,
Na odcinku to ja to muszę zobaczyć na odcinku, ja to muszę zobaczyć na odcinku.
Podpowiem ci, ktoś ma coś błyszczącego na głowie.
No, to już wiem. Dobra, fioletowy i żółty jest.
Ja znam tylko jednego impostora.
Ja myślę, że oni są obydwoje, bo <clears throat> różowy chroni, bo fioletowy chroni tego żółtego. Dali na tego fioletowego, ja po co, ale dobra, może też będzie. No ale ten żółty i fioletowy mi się wydaje, że są na pewno. Był. Wiedziałem, że był.
No i wywaliliście dwóch impostorów.
Czyli jeszcze żółty.
Ej, chodź do admina. Miki, widzisz tą różę? Widzisz tą różę?
No.
To właśnie mnie tu zabili.
Wiem, bo ona to jest tak lepsze.
Właśnie mnie tu zabili.
O.
Ile ja mam tu tasków, Peter? Ja pies. Same żółte kolory. Koło tych tasków. Aha, świetnie, nie? Już znam trzech impostorów. Tylko ja nie pomogę im teraz, bo zabił mnie głupek. Electrical, zobacz tam. No mogę dać profekta komuś.
Ja też, ja dałem tobie właśnie.
Dlaczego? Jak mi dawać, jak oni zabił?
No wiem, ale ja ci dałem profekta i zdobyłem osiągnięcie, że ktoś cię zabił, że ktoś próbował cię zabić, a potem dopiero drugi raz cię zabił.
Co? A to nie widziałem.
No dostałem takie osiągnięcie. XD.
Ale ja wiem, kto jest. Proszę, piszcie, że to są oni. Oni mówią, że... Nie! Jezu, żółty i ten, i czarny jest.
Ja mam jeszcze taski Navigation, O2 i Electrical i reaktor. Czyli cztery taski jeszcze mam. Jest! Jest, jest, jest. Aha, to nie ten, to nie ten. Albo ten?
To nie on.
A ten.
Co? Ale ty mówisz, że miał coś jasnego na tym. Ten żółty ma coś jasnego.
No mi się chyba pomyliło.
Ale nie wiem, ja już mam totalnie teraz pusto, bo nie wiem, czy teraz czarny czasem nie zamienił się, czy ten żółty.
Nie, ale mnie zabił ktoś. Mnie zabił ten tamten.
Wiem, ale ja daję na zielonego, bo ja daję zielonego profekta. Oho, ho, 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 to masz przewalone. Zielonemu dałem profekta i w tym samym momencie ktoś killnął go.
Kto?
No, biały.
Białego kilo?
Tak, biały z czarnym tym, z czarnym kapeluszem na głowie.
A.
Chyba on tak wyglądał. O, jest Electrical, zobacz co tam.
Aha, dobra, widzę cię, widzę.
Nie dawaj mu profektu. Co?
To on pewnie.
Zamienił się.
No.
Ej, ale ten czarny mnie zabił, ten czarny mnie zabił i on się zamienił w tego białego.
No na 100%. Czekaj. Dobra, widzowie, na dzisiaj kończymy. Dzisiaj nie byłem już ani razu impostorem, ale może w kolejnym razie będzie impostorem. Zostawcie łapkę i subika.
Ja byłem dwa.